Warty przy pomniku Adama Mickiewicza miałam kontakt z młodymi Ukraińcami, którzy no, bulwersowali się tam niektórymi hasłami, które miałam, nawet to, że Rosja nie jest naszym wrogiem, oni się oburzali na to.
Tak.
Ale pytanie mam takie, pani doktor, czy mamy wiedzę, ile Ukraińców w tej chwili jest w Polsce, czy jest, oni są policzalni i dlaczego takim dziwnym trafem umiejscawiają się, słuchajcie, w, w dużych miastach, jest ich najwięcej i na granicy, powiedzmy, tej od Szczecina, a skończywszy już tutaj na Wrocławiu przy granicy niemieckiej, na ziemiach odzyskanych.
Dobrze.
I, i dodatkowo jeszcze mam taką refleksję, że naprawdę to, co nawiązuje, co pani doktor powiedziała, Polacy, bo Ukraińcy, no to niech mają swoją edukację, nie znają historii do tego stopnia, że widziałam film, słuchajcie, we Wrocławiu, naprawdę to jest duże miasto i wiem, że kiedyś się nazywał Breslau, ale powiem tak, po, potrafili śpiewać Czerwoną Kalinę młodzi Polacy z Ukraińcami. Mi skóra cierpła po prostu gdzie tylko mogła.
Tak.
Po prostu on to nagrał, na moim Facebooku jest ten film pokazany.
Wiedzą.
Po prostu totalna niewiedza. Natomiast wiem, że tu w Krakowie moja córka chodzi do liceum, dochodzi już do, do konfliktów między dziećmi, łącznie z tym, słuchajcie, że oni na przykład zabawa polega na tym, to, to jest dosłownie z dzisiaj sprawa, koleżanka mi powiedziała, że dzieci dziesięcioletnie grają w piłkę polskiej z ukraińskimi i które, które przegra y, ten mecz, to będzie można go skopać trzy razy, dostanie kopniaka. Syn mojej koleżanki dostał, w, po prostu uderzony został przez Ukraińca w plecy, a, a uwaga była taka, że może się wykupić, jak da pieniądze po prostu na wszystkim kupi Red Bulla.
Pieniądze.
I takie są stosunki dziesięcioletnie dzieci, słuchajcie.
Cywilizacja turańska, powtarzam.
Więc trwoga, co będzie dalej, pani doktor?
Yy, no może tutaj od razu też tutaj przykład, przykład sprzed, przed nie tak dawna
Cywilizacja turańska.
Aha, i jeszcze pchną do Unii Europejskiej.
dostałem.
Czy to dla Polski jest ważne? Bo oni chcą bardzo do Unii Europejskiej, ci młodzi Ukraińcy.
A niech idą, a niech, a niech idą, wszyscy byle do, byle wszyscy. Posłuchajcie Państwo, akurat w tej Unii Europejskiej to będą musieli tam bronić przed Arabami, prawda, i tak dalej. Także daj im, Panie Boże. Natomiast, y,
Przykład.
y, no nie, ale musi się trochę uspokoić, bo jestem już bardzo, bardzo zmęczony.
Prosimy o ciszę!
Proszę Państwa, przykład, który właśnie dostałam film, jest Muzeum Wsi Lubelskiej. Pani nagrała film, gdzie przyjechała wycieczka takich młodych, młodych Ukraińców zorganizowana im, ale takich mieszkających w Polsce. To były dzieci tak osiem dwanaście lat. I oni szli z mężem i za nimi się dali rezać lachów. I to normalnie jest na nagraniu. To nie jest to żart, nie, nie jest to, to jest jakiś ten, kobieta była tak wstrząśnięta, w ogóle wyszli stamtąd i, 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 i wysłała ten film po prostu do, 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 do sieci, mówiąc, że to jest przerażające. A teraz odpowiedź. Nie mam bladego pojęcia, proszę Państwa, ile jest Ukraińców w Polsce, ale możemy domniemywać, że jest ich porównywalnie albo więcej jak przed wojną. Czyli zakładam, że jest to tak, że jest to no pięć i pół, sześć milionów może, może być, tak jak u nas trzydziesty dziewiąty, prawda?
Jest ich za dużo.
Ale mamy na to różne części składowe. Wiemy, że w Polsce znalazło się dużo Ukraińców ze wschodu, spora grupa. Oni się tu banderyzują u nas. O nich trzeba zadbać i trzeba się po prostu tym interesować. Właśnie między innymi przez szkoły, między innymi przez to, jak Państwo wiecie, do Czarnka się zwrócili Ukraińcy, że oni tu przyślą do nauczania tych dzieci e, historyków i geografów e, ukraińskich, bo Polacy im tu źle, źle ich uczą. Ponieważ z tego, co wiem, taka decyzja nie zapadła, w związku z powyższym oni po prostu przestali, sporo ich przestało chodzić, tych dzieci, do, szczególnie tych starszych, do polskich szkół i odbierają z Ukrainy po prostu tą, tą wiedzę.
Najlepiej, żeby wrócili do siebie.
Wcześniej, że wcześniej, no tak, czyli są edukowani antypolsko, no powiedzmy sobie szczerze, no każdy, kto tym jest karmiony. Teraz druga grupa to jest jeszcze operacja Wisła, prawda? No bo Stalin przypilnował, żeby u nas zostało, to już jest rozrodzone te sto pięćdziesiąt tysięcy, przy czym na miejscu mieszkało o wiele mniej, czyli między tymi Ukraińcami, co poszli w operacji Wisła, było mnóstwo tych, którzy bynajmniej przed wojną na tym obszarze nie mieszkali. No i ogromna grupa. Obawiam się, że w tej chwili już nie do odkrycia, bo tak jak Żydzi przejmowali nazwiska polskie, tak Ukraińcy przejmowali kenkarty ofiar wymordowanych tam. Dlatego te takie małe statystyki, ale naprawdę znam wiele osób, które wiedzą, że ich rodzina zostały i, i pociotki zostali, szczególnie z tych rodzin, powiedzmy sobie, lepiej sytuowanych, że oni się nigdy nie odnaleźli, że oni zginęli. Tymczasem o tym tak samo brzmiącym nazwisku znajduje się w Polsce cała fura na przykład z pięć czy sześć rozrodzonych rodzin. I teraz pytanie, jak? Jakim cudem?
W każdym mieście Małopolski Wschodniej, zarówno, ale przede wszystkim we Lwowie, w przededniu wkroczenia Rosjan ginęła młodzież męska ukraińska. Znaczy polska, znaczy się. We Lwowie to było do pięćdziesięciu osób dziennie. Przyjmijmy, że ileś tam tysięcy. Do tego mam informację, że z Rady Głównej Opiekuńczej kradziono masowo blankiety dla Polaków, które były przeznaczone, żeby mogli się ewakuować. Na tych wszystkich papierach ci ludzie trafili tutaj. Przez jakiś czas, długi dosyć czas, bycie Ukraińcem w Polsce nie było niczym śmiesznym, ponieważ wiemy, że te zbrodnie były w pamięci nie tylko tych, co ich doznali, ale te, też tych, którzy do, tam, gdzie oni do Polski trafili i, i, i oni te, przekazali im to wiedzę o tych strasznych mordach. Więc nawet dzieci jeszcze z mojego pokolenia to się dzieliły, prawda, że to się, jak ktoś przegrał, to właśnie był Ukraińcem, bo jego tam ganiali, prawda, i to, i to zdrowo. Samo było w Przemyślu, nie, ale nawet, ale wróćmy do tematu, ilu jest. Przyjmuje się, że w miastach, dużych miastach, typu Wrocław, Kraków, Warszawa, ilość Ukraińców w tej chwili przekracza już na pewno dwadzieścia procent, w niektórych nawet dwadzieścia pięć procent. O Krakowie mówi się, że tutaj w Krakowie ludzi narodowości ukraińskiej może być nawet dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesięciu tysięcy. Oczywiście są to liczby płynne, bo część z nich wyjeżdża, część z nich przyjeżdża, natomiast są to liczby ogromne. Niestety o wiele bardziej niepokojącą dla mnie rzeczą jest nie osiedlanie się ich w wielkich miastach, tylko osiedlanie i, no bo tutaj wykupują y, całe kwartały. Wiem, że tutaj w Krakowie, w kilku miejscach na Prądniku i tak dalej wykupiono już padające polskie deweloperki, bo jak wiemy, że nasz rząd o biznesmenów nie dba, także byli polscy deweloperzy, no niestety padli i teraz Ukraińcy to od nich wykupują. Ja już Państwu tam zaczęłam mówić, że ta, ta znajoma z Urzędu Skarbowego mi się, że wpływają tutaj tak niewyobrażalne kwoty. Zresztą oni po prostu, część z nich jest naprawdę bajecznie bogata. Jechałam na wykład do Chełma, po drodze siedem transportów z samochodami. Jak polskie samochody jadą, takie rozbitki, nie? Tu reflektora, tu rozbite czy coś. Tam jechały samochody na tą wojenny tam, prawda, kraj pogrążony w wojnie. Jechały samochody, z których każdy to był od trzystu tysięcy w górę. Takie auta, że po prostu ja na zachodzie, naprawdę, no, no może na Rivierze czy gdzieś to takie auta się spotyka, mat, lakier, najdroższe marki i to wszystko jechało na tą biedną krainę. Więc ja się pytam, co tutaj jest grane. Dostaniemy w wielu firmach, wiele firm naszych jest przejmowanych. Natomiast to, o czym mówiłam, co boi mnie najbardziej, jak wiecie, Ukraińcy domagają się rewizjonistycznie dziewiętnastu powiatów dzisiejszej Polski.
To jest aż pod Kraków i aż pod Warszawę, proszę Państwa. Sięgają. I teraz, szczególnie na ziemiach przy, przy, wzdłuż granicy, już co najmniej od y, kilkunastu lat trwa osiedleństwo Ukraińców. Była taka akcja w Kanadzie, po prostu wysyłania pieniędzy na wykup gospodarstw. Tamte ziemie z Polaków pustoszeją. W tej chwili Ukraińcy osiedlają się tam na wsi. Niestety, to jest największe zagrożenie, bo ich roszczenia, jak oni tam stracą na wschodzie, to w pierwsze co rękę wyciągną, to wyciągną po prostu o tą tak zwaną ich zakierzonię. Czy dzieje się to bez pomocy polskiej? Nie, proszę Państwa. Od kiedy PiS rządzi, wojewoda małopolski wydaje pozwolenia w ogromnej ilości na zwrot mienia, nie tylko tym z operacji Wisła, ale przyjeżdżają Ukraińcy, podpłacają, nie wiem jak tutaj, i dostają bez przeprowadzenia procesu sądowego. Dostają zwroty. Gdyby Państwo zobaczyli, ile straciliśmy na Podkarpaciu lasów, to byście się za głowę złapali. To się dzieje. To się dzieje. Dziękuję Państwu bardzo.